Witam. W obecnym nagraniu postaram się przedstawić bardziej praktyczną stronę teorii fal Elliotta, która zakłada, iż rynek jest fraktalem i dzięki temu powstają fale różnego rzędu, tak jak to było przedstawione na pierwszym schemacie w pierwszym filmie. Zobaczmy teraz, jak teoretyczny schemat i fale różnych rzędów, a także ich kolejne oznaczenia wyglądają na realnym rynku euro-dolara. Na początku tworzącego się wykresu widzimy strukturę pięciofalową, której wszystkie warunki zostały spełnione. Następnie zaczyna tworzyć się korekta A B C. Na podstawie tego możemy oznaczyć strukturę impulsu jeden, dwa, trzy, cztery, pięć jako falę pierwszą wyższego rzędu, po czym korektę A B C jako falę drugą, również wyższego rzędu. Widzimy, że następuje zwrot na rynku. Według teorii kolejny ruch powinien być pięciofalowy i powinien być falą trzecią wyższego rzędu. Widzimy, że rynek porusza się we wcześniej określonym kierunku i tworzy strukturę pięciofalową. Tak więc całość zostaje oznaczona jako fala trzecia wyższego rzędu. Następnie można oczekiwać korekty jako fala czwarta wyższego rzędu. Tak więc powstaje trójfalowa korekta A B C jako fala czwarta właśnie wyższego rzędu, która spełnia wszystkie wymagania eliotowskie. Dzięki temu możemy oczekiwać fali piątej wyższego rzędu, która również powinna składać się z pięciu podfal. Rynek porusza się we wcześniej zdefiniowanym kierunku pięcioma falami, tworząc falę piątą wyższego rzędu. W ten sposób utworzyła się struktura pięciofalowa, która jest być może falą impulsu jeszcze wyższego rzędu. Dzięki podfalom już na samym początku, po powstaniu struktury jeden, dwa, trzy, cztery, pięć A B C, którą można było oznaczyć jako falę pierwszą i drugą wyższego rzędu, można było prognozować dalszy ruch ceny jako fala trzecia, czwarta i piąta wyższego rzędu. I to właśnie jest istotą całej analizy eliotowskiej. Należy jednak pamiętać, iż rynek porusza się w ten sposób, gdy porusza się falami impulsu w impulsie, o których była mowa w pierwszym nagraniu. Dziękuję bardzo.